Witajcie, tutaj Kapix, a to pierwszy odcinek z gry Spore Kosmiczne Przygody. Jak sami widzicie, mamy tutaj przedstawioną galaktykę. I tutaj nasza gra zacznie się od wybrania naszej planety. Mamy do wyboru parę planet zaznaczonych na mapy. I tak. Spójrzmy. Chciałbym wybrać jakąś ziemię. O, super. Jakaś ziemia podobna. Gra się zaczyna od fazy komórki, przez fazę stwora, plemienia, cywilizacji, aż do fazy kosmicznej. Także zaczynamy od fazy komórki. Teraz mamy wybór, czy będziemy roślinożercą, czy mięsożercą. Ja tam osobiście wolę walczyć, chociaż mógłbym na rzecz filmiku nagrać. W sumie czemu nie? Zagramy także roślinożercą. Tutaj weźmiemy. Zagram na poziomie normalnym. Grę nazwiemy może nie tyle co let's play, co może... Bo ja będę później jak zakończymy grę, to będę tam spontanicznie wrzucał, jak zdobywamy jakieś misje. Ale to w swoim czasie dowiecie się, o co chodzi. Także nazwiemy... O, może Kapixowy świat. W sumie to czemu nie? A więc tak. To jest planeta, na której... To jest... Boże, przepraszam. Planeta. To jest układ słoneczny, na którym będzie się toczyła nasza przygoda. Przypatrzcie się uważnie. W tym właśnie meteorycie lecą drobne komórki, czyli my. Właśnie z tego odłamka.
I proszę ja was bardzo, tak się zaczyna gra. Tutaj się, jak widzicie, się wykluwamy. To jest tak, to jest, że tak powiem, jakby to powiedzieć, po prostu mięso. Mięso oczywiście dla mięsożerców, a tutaj mamy klony, coś tego typu. Im więcej zjemy, tym więcej zdobędziemy punktów. Punkty możemy wymieniać na nowe części do naszej komórki. Jak sami widzicie tutaj plus 1 punktów DNA. Tutaj właśnie pieniędzmi jest DNA w początkowej fazie. Jak widzieliście wcześniej, urosnęliśmy. Jak zdobędziemy połowę punktów w jakiejś tam fazie, to zaczynamy rosnąć. Także na tym polega gra. Boże, gra, ta faza. I przenosimy się na trudniejszy poziom. Tutaj już zaczynają chyba nas atakować. Tak, dokładnie. Także musimy przed nimi uciekać. Jakimiś zakrętami, cokolwiek. No i widzicie, on się zajął tymi mniejszymi. I teraz tak. Jeśli zginie potwór z jakąś częścią, której my akurat nie mamy, to ta część pojawi się w wodzie i będziemy mogli ją zebrać. Jak sami widzicie, tą częścią tym razem jest kolec. Daje nam umiejętność ataku. Pomimo że jesteśmy roślinożercą, możemy pokonywać innych. Ale nic nam to nie daje. W grę grałem wcześniej, dlatego nie będą żadne odblokowywane achievementy. Także tutaj mamy przeciwników. Później zobaczycie, gra będzie podzielona na, że tak powiem, trochę dokładniejsze z tych roślinożerców i mięsożerców. Jak sami widzicie, wszystko próbuje nas tutaj upolować. Dobrze, przepraszam was. Ponownie wracamy. Tutaj widzicie w odbiciu wody. W kolejnej warstwie już widzimy przeciwnika. Jak staniemy się oczywiście więksi, on wcale nie będzie taki duży. Zaraz zobaczycie. To będzie w kolejnej fazie. I w coraz późniejszej fazie jest dużo trudniej. O Boże. Jest dużo trudniej roślinożerców, bo ty, jak sami widzicie, ciężko znaleźć tutaj cokolwiek. O! I wtedy szukamy właśnie czegoś takiego.
Sami widzicie, szybko wszystko wzrasta. Obrywamy to całe. Ciskamy do kolejnego. O, i kolejne. I niedługo zobaczycie coś dość ciekawego. I teraz to się też pomniejszy. Razem z nami. Dlatego teraz jest jeszcze trudniej o to jedzenie. Ja się jeszcze nie przemieniałem, także wam zaraz pokażę. Tutaj to jest zew godowy. I szuka nam drugiego osobnika naszego gatunku. W grze ogólnie chyba to my jesteśmy samicą, bo to my składamy jaja. Jak sami widzicie. Będę nagrywał raczej po jednej fazie. Także niektóre odcinki w późniejszych fazach będą rzeczywiście długie. Tutaj coś jakoś to fajnie zrobimy. A, i tak, taka sprawa, im większe kolce, tym więcej bijemy. No i dobra. Możemy teraz na przykład pomalować swojego sporka? Możemy to chyba tak nazwać. Tutaj, o, weźmiemy. On taki fajny jest. Dobra. I musimy teraz nazwać swój gatunek, także dajcie mi chwilę. Nie, Kapix to mi będzie takie ten. Uhu, a może Kapix Junior? Czekaj. Czekajcie. Boże, nie mogę z tej muzyczki. LOL! <laughs> Jak nie zasubujecie, nie będzie dobrze. Właśnie, tutaj możemy sobie przybliżyć, jak sami widzicie. Gapi się na nas. I oddalić. Tak, to było bardzo ciekawe przeżycie. Także kontynuuję. Okej, gotowy jest. Zaraz sami zobaczycie efekty tego. Teraz wytłumaczę działanie tych oto kolców.
Mamy tutaj jakiegoś przeciwnika i możemy go uderzyć za pomocą tego kolca. To zabiera takim średnim właśnie pół, że tak powiem, o Boże, trucizna. Pół HP? Boże, takie nawiązanie do Lola. Boże. Będę go gonił, ponieważ on ma specjalny... Jak sami widzicie. Lejemy ich. Szybki obrót. No i zginąłem. Nie! Nie. I zaczynamy ponownie od jajka. Właśnie taki jest problem, że tutaj najciężej jest grając... O Boże, walka gigantów. Nie robię mu kompletnie nic. Dobrze. Lecz płyniemy pod górkę. O, jest. Ten odgłos oznacza, że tak powiem, meteory jeszcze zachowane w wodzie. W tych meteorach losowo nam się pojawiają kolejne przedmioty. O, tutaj akurat przeciwnik nam zabił kolejnego i wypadł z niego przedmiot. Widocznie to było coś, czego nie mieliśmy. A teraz wam pokażę, jak zabijać większy szczur. Możemy mu wpłynąć w usta i kolcami go niszczyć. Możemy od boków. No i proszę bardzo. Wielkolud został ujarzmiony. Także ciskamy dalej. Tutaj są strumienie wody. Chyba, no strumienie wody. One tam nas proszą, jeśli będziemy płynąć w odpowiednim kierunku, będziemy szybsi, a jeśli nie, to oczywiście wolniejsi. O! Nosacze. Tych na pewno nie dogonimy. Trochę przedłużam. Dobrze, także już coś znajdziemy. O, coś właśnie gościu zjadł. No i proszę bardzo, mamy rzęski. To, czego tak potrzebowałem. To jest tak zwany, że tak powiem, naturalny mechanizm obronny pewnych tych. Jak się zetkną właśnie dwa kolce, to odbijają się i żadna ze stron nie ponosi żadnych obrażeń. Także teraz trochę powpindrylamy.
No i sami widzicie. I to jest kolejny przedmiot z tego będzie. Jak sami widzicie, razi prądem. Także jest wyjątkowo zarąbiste. Osobiście nie używam, bo pomimo swojej zarąbistości jest strasznie, ale to strasznie drogie. Bodajże 25 punktów DNA. Akurat te zwierzątka lubią właśnie ten, roślinki, także to jest dla nas żaden plus. Tracimy bardzo dużo HP. O, i gościu się na nas rzucił. Takie czerwone T oznaczają, że gościu jest, że tak powiem, na nas zły, czy coś w tym stylu. O, zaraz zginę, zaraz zginę. O, proszę ja was bardzo, chyba mi się udało. O, mamusiu. I taki mały bóg, jeśli zachodzimy, że tak powiem, <laughs> jak zachodzimy w ciążę, to nikt nas się nie czepia. Bitch, please. To jest taki mały bóg. Sami widzicie, jak to działa. Także ciśniemy tutaj rzęski. Takie o, voila, no nie no. O. Powiększamy przedmioty kółeczkiem na myszce. Czekajcie, chyba jeszcze kontrolem i czekajcie. Przepraszam was. Dobrze. Także kończymy naszego stworka. Możemy mu nadać teraz jeszcze inny kolor, na przykład ten. No i proszę ja was bardzo, zaczynamy. Kontynuujemy naszą przygodę. Szybkość właśnie jest bardzo przydatna na roślinożercach. Możemy bardzo łatwo uciec od silniejszych od nas. A te kolce dałem. Po prostu przyda się zawsze jakaś obrona przed drapieżnikami. Teraz sobie troszkę pozjadamy. Teraz może trochę powiem o interfejsie. Tutaj mamy ilość swoich punktów DNA. Oczywiście. O, zaraz padnę, zaraz padnę, zaraz padnę, zaraz padnę. O. No i teraz co? No, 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 fikasz, fikasz się pierdnę i znikasz. A tutaj spotykamy kolejnego z naszego gatunku. Ty, bo jak ja cię walnę. Tutaj naprawdę graba i ten. Graba i roślinożerca jest really hard. Sami widzicie, tutaj wszyscy się na nas rzucają. Nic nam nie dają zrobić. O, proszę bardzo. Co to jest za stwór? Ja tutaj sobie pozjadam grzecznie.
Obok właśnie tych wszystkich roślinek możemy spotkać dużo drapieżców, którzy będą akurat polować przy nich. Dosyć fajna sprawa, jak sami widzicie, ci najwięksi się tutaj akurat czają. I tutaj już jesteśmy na tyle duzi, że zaczynamy widzieć te wszystkie muszelki. Fajna sprawa, naprawdę fajna. I tutaj te największe koksy są. I z takich dymków właśnie, tu spróbuję przebić, wylatuje taki stwór o nazwie Junior. Tutaj odrzutniś, odrzutowiec, nie, odrzutniś, dobrze przeczytałem. Tego skurczybyka naprawdę ciężko jest dogonić, chociaż on nie potrafi właśnie walczyć. Tutaj coraz więcej z naszej rasy, naszego gatunku. Spróbujemy tutaj poratować nas. O, zobaczcie, próbujemy przepłynąć przez coś takiego i co? No i widzicie sami. Hard, hard, naprawdę hard. Może to nie będzie najlepsza prezentacja, jak powinno się w to grać, ale przynajmniej możecie się ze mnie pośmiać. O. O, nie złapię go. Nie ma bata. Co ty zaczepiasz mojego cieniasz? Dobra. Tutaj mamy tak. Pasek. Tutaj jest pasek naszej ewolucji. Tutaj mamy pokazane, kiedy będziemy ewoluować w kolejne, że tak powiem, fazy. Jak zakończy się ten pasek, to zobaczycie, przejdziemy do następnego etapu. O, jak to się nazywa? Szmak. Bla. My tutaj próbujemy cokolwiek zjeść, a to nic. O Boże, zaraz będzie na mnie angry. Tak jak już mówiłem, wszyscy próbują nas w tej grze zabić. O, hard. I jeszcze raz hard. O, idealnie jakaś oaza spokoju. O, proszę bardzo. Czasem może coś i ubijemy.
Kiedy się zakończy ten pasek, przechodzimy w kolejną fazę. W kolejny etap gry. O, czekajcie, muszę coś zobaczyć. Boże, zostawcie mnie. Cholera. Ale zwrot. No przecież zjadłem, powinno mi HP odnowić. Chamskie to było. Dobrze. Próbujemy coś jeszcze zrobić. Chcę coś zobaczyć. Tak, rzeczywiście możemy to jeść. To nam cokolwiek daje? Tak, jedzenie, bardzo fajnie. Sam o tym nie wiedziałem. Patrzcie. No proszę bardzo. I teraz pojawi się nam mózg. Mózg oczywiście najważniejszy organ u człowieka. Najlepsza droga do rozumu. I teraz mamy pewną opcję. Ja o ile pamiętam, jak przejdziemy w kolejną fazę, to nie dostajemy kasy, także teraz najlepiej wszystko wydać na swojego stworka, aby później dać mu, później móc to sprzedać. To jest najprostszy sposób, żeby mieć jak najwięcej kasy na starcie. Dalej. Okej. Wstawimy jakieś oczko. Angry. Angry. Tak, zapisujemy go sobie. I przechodzimy w kolejną falę. Fikasz, fikasz, fikasz. Pam, padł. I przechodzimy. I tutaj mamy wszystko od samego początku. Tutaj. Pierwsza generacja, druga generacja i ginę. Kolejna generacja i ginę i w sumie zaliczyłem aż 6 śmierci. No to nie jest jakiś niesamowity wynik. Okej, przechodzimy dalej. Także ja wam bardzo dziękuję, że oglądaliście. A tym, co będziemy robić teraz, zacznę w następnym odcinku. Także na razie komentujcie, subskrybujcie. A jeśli wam się naprawdę podobało, dodajcie do swoich ulubionych. Narka!